Zapraszam na coś, o co pytało i na co czekało wiele osób, czyli skondensowane szkolenie Zabbixa szóstki, które zaledwie kilka godzin nauczy Cię administrować Zabbixem i tym samym monitorować systemy z rodziny Linux. Jest to jednodniowe szkolenie, na koniec którego otrzymasz certyfikat, który będziesz mógł wykorzystać w swoim CV. A co znajdziesz dokładnie w szkole? Wszystkim. Wykorzystamy Zabbixa 6, pokażę Ci, jak monitorować systemy z rodziny Linux, wykorzystamy Debiana, będzie Ubuntu, będzie również Red Hat. Pokażę Ci zarówno, jak monitorować dostępność tych serwerów i jak i wykorzystanie zasobów. Następnie będzie monitorowanie Dockera, również wirtualnych maszyn, będzie monitorowanie usług. Następnie będzie również kontrola dostępu, jak i kontrola wykorzystania danych. Zatem można powiedzieć, że też aspekt cyberbezpieczeństwa tutaj wejdzie w grę. Wykorzystamy monitoring Zabbixa do tego, żeby strzegł nam naszej bramy i tym samym też kontrolował, czy ktoś się dobiera do naszych danych na Linuxie. Co najważniejsze, wystarczy, że poświęcisz jeden dzień, kilka godzin i będziesz miał całą tą wiedzę opanowaną na poziomie administracyjnym, plus otrzymasz certyfikat do CV i co najważniejsze, za mega przystępną cenę. W tym momencie trwa promocja, szczegóły poniżej. Zapraszam, tylko pamiętaj o okienku czasowym, bo te zapisy trwają tylko przez ograniczony czas. Wszelkie informacje również znajdziesz poniżej. Zapraszam.